Czy każdy w Polsce powinien mieć dostęp do broni? Na to pytanie odpowiem dziś ze swojej perspektywy i ze swojego chłopskiego rozumu. Długo nosiłem się z zamiarem zrobienia tego materiału i już wiem, że wielu będzie niezadowolonych. No cóż, a może wręcz przeciwnie, może ktoś zmieni zdanie. Na początek podkreślę, to tak dla wszystkich, którzy przesłuchają pierwszego argumentu i poddadzą się defekacji, że oni się tyle starają, a tu przychodzi jakiś hoplofob i wszystko psuje. Zatem jestem posiadaczem broni, jestem za liberalizacją w kwestii dostępności do broni, tak, jestem za ułatwieniem dostępu i nie ma tutaj żadnego ale, ale czy jestem za powszechnym, nieskrępowanym, niczym nieuregulowanym dostępem do broni? To może nie sugeruj odpowiedzi, o wszystkim ci opowiem, ale od początku. Pewien pan w jednym ze swoich materiałów wspomniał kiedyś coś, co trochę dało mi do myślenia. Cytuję z pamięci, było to dawno i nie chce mi się tego szukać, po prostu jestem zbyt próżny. Więc tutaj ten wyimaginowany cytat. Osoby, które zrobią już to pozwolenie na broni, to jakoś tak szybko zapominają o tym, żeby nawoływać do powszechnego dostępu do broni i już ta czerwona książeczka sprawia, że czują się jakby lepsi od innych, że oni zrobili te wszystkie pozwolenia i teraz mają gdzieś walkę o wolny, powszechny dostęp do broni. Koniec tego wyimaginowanego cytatu. I przewrotnie powiem wam, że coś w tym jest. Oż ty, a ja myślałem, że jesteś przyjacielem broni, a ty jesteś ukryta opcja hoplofobiczna. No to może daj mi dokończyć. Ja podzielę się swoim zdaniem, a jak się nie zgadzasz, to podzielisz się swoim w komentarzach i kto wie, może to ty mnie przekonasz. Zatem pierwsza rzecz i ten najważniejszy punkt. Mam taką hipotezę, że gdybyśmy dziś jakoś cudownie otworzyli powszechnie dostęp do broni, nagle w rządzie tam komuś coś przeskoczyło i mówi tak, bierzcie i kupujcie tego ile tylko chcecie. I dostęp do broni, możliwość zakupu nagle to staje się czymś powszechnym. No weźmy takie jakieś minimalne ograniczenie, na przykład na dowód. Idziesz do sklepu i kupujesz Glocka. Czyli spełniają się wielu mokre sny, jesteśmy bezpieczni jak Szwajcaria, wolni, nikt nam niczego nie zabrania. Rynek broni nagle się rozrasta, pistolet możesz kupić w każdej Biedronce. Przeciwnicy broni palą się protestacyjnie na rynkach miast, ale nic nie mogą zrobić. Strzelnice otwierają się na każdym rogu. Strzela już każdy mężczyzna, kobieta i dziecko. Strzela twoja babcia i jej koleżanka z sanatorium. No, strzelecki raj. I teraz zejdźmy na ziemię, bo według mojej hipotezy taki stan trwałby maksymalnie hmm, sześć miesięcy, gdyż incydentów z bronią byśmy po prostu nie uniknęli. One bardzo szybko zadziałałyby na opinię publiczną. Być może teraz wydaje ci się to totalnie głupie, bo w wielu branżach przecież są wypadki, wiele rzeczy, które jest legalne, powoduje całą masę problemów. Weźmy samochody, alkohol. Więc zapytasz, wyborny szczelcu, dlaczego traktujesz Polaków jak idiotów i uważasz, że nagle ludzie zaczęliby do siebie strzelać? Przecież gdyby chcieli zrobić sobie krzywdę, to nóż, tępe narzędzie, no krzywdę można zrobić nawet kamieniem, tak? Tych argumentów na pewno nie jeden z nas, nie jeden miłośnik broni używał w sytuacji, gdy spieraliśmy się z jakimś przeciwnikiem broni. Czyż nie? Tylko widzisz, takie zwykłe wypadki, takie zwyczajne, że ktoś tam na przykład przejechał kogoś samochodem. Podejrzewam, że wypadki z pijanymi kierowcami to jest codzienność. Smutna, ale Codzienność. No i widzisz, te wszystkie zwykłe wypadki nie są tak nośne, a wszystko, co jest związane z bronią, od razu trafia na pierwsze strony gazet. Poza tym nie mówię nawet o celowych działaniach, a o takich zwykłych wypadkach, których byśmy nie uniknęli. Pomyśl o swoich początkach, czy o jakichś drobniejszych wpadkach, które zdarzyły się na etapie szkolenia. A jeśli nie masz broni, a optujesz za takim powszechnym dostępem, to posłuchaj. Tak trochę ogólnie, jako społeczeństwo nie mamy niestety obycia z bronią. Tak, niestety. Jako społeczeństwo nie mamy obycia z bronią i możesz się obrażać, wyzywać od najróżniejszych epitetów. Możesz nawet wyzywać mnie tym przezwiskiem na M. No ale w tym trudnym temacie to jest smutna prawda. Czy coś można w tym kierunku robić? Owszem, zaraz postaram się podać też swoją propozycję, ale najpierw argument Ameryki, który musi tutaj paść. I to ciekawe, bo ta Ameryka zarówno chętnie jest cytowana przez przeciwników, jak i zwolenników broni. W niektórych stanach Ameryki wygląda to tak, że idziesz do sklepu, kupujesz na ichniejszy dowód broń, no i statystyki pokazują, że wypadki z legalnie posiadaną bronią, tak, z legalnie posiadaną bronią nie przekraczają i tak dalej, i tak dalej. Czyli no jakoś się nie pozabijali. Tylko właśnie, widzisz, o to chodzi, że tam mały John brany jest przez swojego ojca Teda na shooting range, a Ted był brany przez swojego ojca Boba na pustynię, czy tam gdzieś do jakiegoś lasu i sobie strzelali. Uczył cię ktoś rąbać drewna? To często na wsiach takie umiejętności przechodziły z ojca na syna. Tak, syn źle trzymał siekierę, źle się zamachiwał, no ale ten ojciec go tego uczył, więc podobnie bywa to w Stanach. Skąd to wiem? Opowiadałem kiedyś taką historię, jak mój znajomy poszedł na pierwsze strzelanie ze swoim ojcem, miał około sześciu lat i ten zrobił mu taką szybką szkołę strzelania. Taki chrzest bojowy ze strzelbą, gdzie mały od razu wiedział, od tych pierwszych chwil pierwszego kontaktu z bronią wiedział, że to jest coś poważnego, że to nie jest zabawka, że z tym się po prostu nie można wygłupiać i tak dalej. No mieli różne dziwne metody wychowawcze, które uczyły szacunku do broni jako do narzędzia. My niestety, znów jako społeczeństwo, nie mówię ty, bo ty pewnie się znasz na broni i nie mówię tego z przekąsem, szczerze w to wierzę, to my jako społeczeństwo znamy to głównie z filmów czy z gier, z diabelskich gier w dodatku. I wracając do tych pierwszych przygód z bronią, to komu nie zdarzyło się wymachiwać lufą na początkowych etapach nauki? Kto nie odwalił jakiegoś potencjalnie niebezpiecznego numeru, niech pierwszy rzuci kamieniem. Oczywiście wiem, że nie ty, ani nie ty, ale pewnie twój kolega tak zrobił. Zatem rusz wyobraźnią i zastanów się, gdyby nagle powiedzmy milion osób kupiło broń bez jakiegoś minimalnego przeszkolenia, bez tych podstawowych B H P, bez wpajania, że jak podchodzisz do broni, to nie myśl o kieliszku, bez podstawowych podstaw jak usunięcie zacięcia, a gdzie tam mowa o jakichś blosach. I incydenty pojawiłyby się szybciej, niż byśmy się spodziewali. I tutaj cali na biało weszliby ci wszyscy osobnicy, nazwijmy to sceptycznie nastawieni do broni. Broń dla cywila? Absolutnie. Jacyś byli komendanci, eksperci od strzelania zasypaliby nas jedzeniem. W każdej stacji śniadaniowej słychać by było o tym, że kolekcjonerzy to tylko taka przykrywka i nawet nie piłują swoich iglic. I że w ogóle to bezpiecznie byłoby tak jak w Anglii, że nie powinno się nosić przy sobie nawet noża. Widzicie sami, chłop Chłopa postrzelił. Czemu postrzelił? No niechcący, niespecjalnie. On chciał tylko pokazać. No ale skąd się miał tego nauczyć? I w konsekwencji jestem pewien, że mielibyśmy efekt zupełnie odwrotny do zamierzonego. Że zamiast poluzować, to z czasem bardzo szybko by się to zacieśniło. I naiwnym jest myślenie, że każdy jest na tyle odpowiedzialny, żeby z własnej woli się tego wszystkiego uczyć, tak uczyć pilnie. Jeżeli nie ma przymuszenia, nie ma tego egzaminu, czy wszystkich tych obostrzeń. No szczerze, dasz sobie rękę uciąć, że wszyscy by do tego podeszli poważnie? Ale panie, statystyka, ale wypadki samochodowe przecież są. Tylko dlaczego wypadki samochodowe tak mocno nie elektryzują społeczeństwa? Bo niestety samochód sam w swoim przeznaczeniu nie budzi negatywnych skojarzeń. Tobie być może, na pewno, broń kojarzy się z zawodami strzeleckimi, z kumplami na strzelnicy, może z przyjemnym czasem spędzonym w wojsku, ale statystycznemu oglądaczowi telewizji kojarzy się nieco inaczej i naprawdę muszę to rozwijać? Wypadek samochodowy dla takiego przeciętnego Kowalskiego to jest patologia. To wtedy użytkownik jest zły, to on sięgał po alkohol, to on jechał zbyt szybko, zaś w przypadku broni to już sama koncepcja jest zła. No, według przeciwników oczywiście. I znów możesz się z tego śmiać, możesz się na to irytować, ale nie zmienisz przez to ludzkich odczuć na dany temat. Dlatego, żeby broń mogła kojarzyć się z rywalizacją sportową lub dla innych weźmy nawet z obronnością. Tak, czuję się bezpieczniej mając przy sobie broń, ktoś tak może powiedzieć. To trzeba, jakkolwiek to brzmi, promować ją właśnie w takich kierunkach. I idzie to wolno, ale idzie do przodu, bo mamy teraz jakieś trzysta tysięcy posiadaczy broni. To nadal jest marny wynik. Nie wiem, to jest nieco ponad jeden procent dorosłego społeczeństwa. Jest dużo do zrobienia, ale jak mawia pewien Mariusz, małą łyżeczką się bardziej najesz. Często wspominacie też, że egzaminy to absurd, że tego nie powinno być. Otóż moim zdaniem egzaminy powinny jak najbardziej zostać, ale gdyby to ode mnie zależało, jak pewnie wiesz, nie zależy to ode mnie, no ale pogdybać sobie można, to egzaminy powinny być robione głównie właśnie pod kątem bezpieczeństwa, bo absurdem jest, że na przykład kolekcjoner musi uzbierać te trzydzieści pięć punktów, tak? Do tego, żeby kolekcjonować broń. Czy nawet sportowiec, który musi zrobić skupienie. Z czasem pewnie każdy się tego skupienia nauczy i z czasem pewnie każdy też zdobędzie te trzydzieści pięć punktów na każdej broni. Ale do tego wszystkiego właśnie powinno być bezpiecznie, więc kwestie bezpieczeństwa powinny być wałkowane. No i chyba tutaj każdy się zgodzi. Okej, może nawet to teraz wydaje się logiczne. Może nawet się z tym zgodzisz. No ale nadal mówisz, a przecież to i tak jest nic nie warte, przecież ja i tak nic nie mogę zrobić. To i tak przecież uważam, że możesz, bo możesz tak naprawdę zabrać swojego znajomego na strzelnicę. Możesz kogoś namówić na wyrobienie pozwolenia, co już teraz jest naprawdę bardzo proste, więc wykorzystajmy ten moment, bo nie wiadomo jak będzie. Wiecie, władze się zmieniają, różne tam się rzeczy zmieniają, a teraz jest naprawdę łatwo i w miarę tanio, więc czemu by nie wykorzystać tej okazji? Bo jak będzie więcej tych wyedukowanych strzelców, to wtedy będziemy mieli konkretne statystyki. Tak? Mamy powiedzmy pół miliona strzelców, czy milion strzelców. I wtedy zobacz, każdy taki strzelec Ma w swojej rodzinie już osoby wyedukowane, bo być może jego żona się bała, a teraz widzi, że dzięki tej broni chłop jest spokojniejszy, że jakby tak mniej imprezuje, nawet samochodem wolniej jeździ, bo coś w tym jest. Nie wierzy mi na słowo? Wyrób pozwolenie. To stajesz się spokojniejszym człowiekiem. No a wtedy, wierzę w to, idzie efekt kuli śnieżnej. Jest dużo strzelców, jest większy rynek, czyli wszystkie te sklepy, strzelnice, służby na to przychylniej patrzą i każdy jest zadowolony. Możesz rzeczywiście zrobić po staremu, czyli nawrzucać, że Bangladesz Europy, że najgorzej na świecie i w Ameryce jest lepiej, i w Szwajcarii jest lepiej i tak dalej. Tak czy inaczej zapraszam do dyskusji, co sądzisz w tej kwestii i gdyby to od ciebie zależało, to co byś zrobił, co byś zrobiła. Tymczasem dziękuję ci za wysłuchanie i obejrzenie tego materiału, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na strzelnicy. Cześć!